Jeśli marzysz o kwitnieniu latem, styczeń to idealna pora, aby pomyśleć o tych trzech kwiatach. Wybrałam rośliny o długim okresie wegetacji, które naprawdę zyskują, jeśli wysiejemy je wcześnie w sezonie. Będą Eustoma, Rudbekia Hirta oraz pelargonie oraz dodatkowy bonus, czyli jak prawidłowo przeprowadzić zimną i mokrą stratyfikację. W dzisiejszym odcinku krótko opowiem Ci oraz pokażę, co zrobić, aby wysiać te kwiaty, nie tracąc czasu oraz nasion, plus właśnie świetny trik na kiełkowanie bylin oraz kwiatów jednorocznych odpornych na przymrozki. Zapraszam! Witam Was, kochani, z mojej wysiewowej kanapy. Jeśli widzicie ten wzór w kwiatki, to znaczy, że zaczynamy wysiew kwiatów na rozsadę w domu. I właśnie zanim weźmiemy się do wysiewu tych trzech kwiatów, które warto wysiać wcześniej w sezonie, muszę wyjaśnić Wam parę rzeczy, żeby później nie było błędów właśnie w ich uprawie. Zaczynamy je tak wcześnie, ponieważ one mają długi okres wegetacji, a to oznacza, że od wysiania do zakwitnięcia minie przynajmniej od 4 do 5 miesięcy, a nawet więcej, i to w przypadku eustomy. Jeśli nie posiadacie lamp doświetlających, to zdecydowanie polecam Wam poczekać z wysiewami przynajmniej do lutego, końca lutego, a nawet początku marca. Pamiętajcie, że o tej porze roku nawet na najlepszym parapecie nie ma wystarczającej ilości promieni słonecznych. Kolejna taka dobra rada, ponieważ wszystkie nasiona nie są dużych rozmiarów, wysiewajcie je w płytkich pojemnikach. Chodzi o to, żebyśmy wysiewali jej w małej ilości ziemi. Ja to robię w bloczkach ziemi, czyli tak zwany soil blocking, bo to jest najszybsza metoda pozyskania kiełków. Te bloczki są malutkie, szybko się nagrzewają, przez co nasiona mają fajną, wysoką temperaturę i przez to szybciej kiełkują. Jeśli wysiejecie drobne nasiona w dużej doniczce, gdzie jest dużo tego podłoża, to te nasiona wolniej się nagrzewają, przez co wolniej kiełkują. Kolejna złota rada.
Postawcie rozsadę po wysianiu w miejscu, gdzie temperatura na stałe przekracza 20 stopni, a to oznacza, że te 20 stopni minimum jest zarówno dzień, jak i w nocy. Jeśli macie pomieszczenie, gdzie temperatury się wahają, to może się zdarzyć, że po prostu roślinki wykiełkują później. No i właśnie zaczynamy od kwiatka, którego najlepiej jest wysiać bardzo wcześnie w sezonie, czyli jej królowa kwiatów jednorocznych w ogrodzie, moja ukochana Eustoma. W tamtym roku kompletnie mnie zachwyciła nowa odmiana, terakota. Cudownie wyglądała właśnie na późnoletnich rabatach i jeśli jeszcze jej nie znacie, to zdecydowanie polecam. Ten cudowny taki brązowo-różowy odcień i dużo też zielonych refleksów. Wyglądała mega. No ale właśnie Eustoma jest tym kwiatem, który wymaga najdłuższego okresu uprawy na rozsadę. A to oznacza, że minie nawet od 4 do 5 miesięcy, zanim Eustoma będzie gotowa do tego, żeby ją posadzić na miejsce stałe, a już nie mówiąc, żeby kwitła. Jest ona przydzielona do grupy Hardy Annuals, czyli kwiatów jednorocznych odpornych na przymrozki, ale tak naprawdę jest to bylina, tylko że chodzi o to, że to jest delikatna bylina, a to oznacza, że w naszym klimacie po prostu nie zimuje. Dlatego traktujemy ją jako roślinę jednoroczną. Nasionka są mega, mega drobne. Bardzo często i chyba przeważnie są otoczkowane. Czekajcie, ciężko je <laughs> wydobyć tutaj. Tak wyglądają nasiona i w przypadku eustomy warto też wiedzieć, z jakiej grupy nasiona wysiewamy, ponieważ dzieli się ona na 4 grupy.
Najwcześniej w sezonie wysiewamy eustomę z grupy 1. Ją najlepiej jest wysiewać już w styczniu. Grupy 2, 3 i 4 możemy wysiewać trochę później, czyli w lutym i w marcu. Ze względu na to, że eustoma jest kwiatem odpornym na przymrozki, w ogrodzie możemy ją sadzić już w okolicach kwietnia, jeśli tylko rozsada jest wystarczająco duża.
Przy wysiewie drobnych nasion wspomagam się trikiem na wykałaczkę, czyli mocząc koniec wykałaczki, co zwiększa przyczepność, transportuję drobne nasionko na podłoże, w tym przypadku bloczki ziemi. I moi drodzy, jeśli chcecie się dowiedzieć tak naprawdę szczegółowo, jak uprawiać eustomę, to taki odcinek ukazał się już na moim kanale rok temu. Od A do Z. Jak ją wysiewać, kiedy sadzić, co zrobić, żeby uzyskać jak najlepsze kwitnienie, ścinać do bukietów, czyli taki kompletny poradnik uprawy eustomy.
Nie zapomnijcie o znacznikach, bardzo ważne, ponieważ na tej tacce będę wysiewać parę różnych odmian eustomy, a więc dobrze, żebym wiedziała, która jest która. Kiedy już takie drobne nasionka umieścimy na powierzchni podłoża, jeśli robicie to w doniczce, to po prostu delikatnie możecie rozsypać, przyklepać i nic więcej z tym nie robimy, ponieważ eustoma, światło wspomaga jej kiełkowanie. Nasionka są bardzo drobne. Jeśli przykryjemy je zbyt grubą warstwą ziemi, no to niestety opóźnimy to kiełkowanie, a nawet może się zdarzyć, że eustoma nie wykiełkuje. Wszystko, czyli podłoże plus nasiona, po wysianiu od razu zwilżamy i dobrze jest użyć butelki natryskowej. Jeśli używacie doniczki, która ma, wiecie, taką kopułkę, to przy drobnych nasionach warto ją użyć, ponieważ drobne nasiona szybciej przesychają. A jeśli nasiono raz już pobierze wody, jeśli napęcznieje i przeschnie, to niestety później już nam nie wykiełkuje. Dlatego, kiedy robię wysiew w bloczkach ziemi, zawsze tworzę taką warstwę ochronną z przezroczystej folii. Eustoma gotowa i ustawiam ją w ciepłym oraz jasnym miejscu. Jeśli jest wysiana płytko, to u mnie w bloczkach widzę pierwsze kiełki już po 2 i 3 tygodniach. Jeśli wysiewacie ją w doniczce, to tu musicie się uzbroić w cierpliwość. Może się zdarzyć, że pierwsze kiełki dopiero wyjdą nawet po 2 miesiącach. Dlatego to ten wysiew w płytkim podłożu zdecydowanie przyspiesza kiełkowanie. Pelargonia jest kolejnym kwiatem, którego warto wysiać wcześniej w sezonie. Wiecie dlaczego? Ponieważ jej okres wegetacji, czyli od wykiełkowania do kwitnienia, to jest minimum 16 tygodni, czyli 4 miesiące. Dlatego jeśli wysiejemy ją wcześniej w sezonie, będziemy dbali o rozsadę, to jak tylko zacznie się sezon na ciepłolubne, ponieważ pelargonia to jest typowa roślina ciepłolubna, czyli gdzieś tak koniec maja, początek czerwca będziemy już mieli kwitnące sadzonki. Nasiona pelargonii są zdecydowanie większe niż nasiona eustomy, ale ja też tutaj mam właśnie otoczkowane i powiem Wam, jest to fajny patent, bo ktoś, kto ma słabszy wzrok, jest w stanie lepiej właśnie zobaczyć nasiona.
Pelargonii, jeśli wysiewacie je w doniczce, to nie wysiewajcie ich za głęboko. Światło wspomaga kiełkowanie i tak jak w przypadku wysiewów w doniczce możecie tylko delikatnie ją przysypać minimalną warstwą podłoża, tak w bloczkach ziemi ja w ogóle, zobaczcie, nie przykrywam ich niczym. Po prostu pobieram wykałaczką, można powiedzieć, wciskam w środek bloczka i pelargonia wysiana. W pomieszczeniu, gdzie temperatura utrzymuje się na stałe powyżej 20 stopni, powinna wykiełkować w terminie od 7 do 10 dni. Oczywiście w tych mini bloczkach ziemi ona nie będzie długo mieszkać, ponieważ pelargonia rośnie szybciej niż eustoma. W przypadku eustomy minie przynajmniej 2 miesiące, zanim ją przesadzę w coś większego. Tak w przypadku pelargonii to będzie już miało miejsce tak gdzieś po 3 do 4 tygodni od wysiewu. W tamtym roku zrobiłam właśnie fajny odcinek w temacie, jak pikowałam, przesadzałam pelargonię, to możecie sobie to sprawdzić na moim kanale. Myk z rudbekią jest taki, że możecie ją wysiewać w różnych terminach. Jeśli wysiejecie ją teraz, czyli tak w okolicach styczeń, luty, to ona zakwitnie Wam już czerwiec, lipiec. Ale jeśli wysiejecie ją jeszcze raz w okolicach gdzieś tak marzec, kwiecień, to wtedy będzie kwitła gdzieś sierpień, wrzesień. A więc dzięki dwóm różnym terminom wysiewu rudbeki będziecie mieli dwa różne kwitnienia. Chociaż rudbekia odbija po przycięciu, ale to wiecie, trochę zajmuje jej to czasu, więc jak ją zetniemy na bukiety, zanim odbije, to już będziemy mieli świeżą porcję właśnie kwitnącej rudbeki. Na temat rudbeki ja stworzyłam w tamtym roku świetny odcinek, ponieważ w tamtym roku ona tak mnie zaskoczyła, jak dała sobie radę w tym właśnie suchym i bardzo ciepłym lecie, że chyba dla mnie nie ma lepszej rośliny na rabatę preriową oraz miejsce, gdzie mamy bardzo suchą glebę. Tak wyglądają jej nasiona, też są bardzo drobne, dlatego trik z wykałaczką plus nie przysypujemy je podłożem, jeśli wysiewacie w doniczkach rudbekie. Światło wspomaga kiełkowanie rudbeki.
I jak widzicie, ja tylko dociskam małe nasionka do powierzchni bloczków. Gotowe. Wysianą rudbekię ustawiamy w jasnym miejscu. Jak już wspomniałam, światło wspomaga kiełkowanie. I w temperaturze powyżej 20 stopni pierwsze kiełki powinny się pokazać w terminie od 7 do 14 dni. No ale ja wiem, że często macie problem z kiełkowaniem rudbekii, ponieważ jakość nasion, które są dostępne na rynku, nie zawsze są najwyższej jakości. Dlatego zaraz pokażę Wam trik, co zrobić właśnie, żeby pobudzić do kiełkowania tak zwane trudne nasiona. A teraz czas na zimną i mokrą stratyfikację, czyli trik, który pomaga przy kiełkowaniu nasion bylin oraz kwiatów jednorocznych odpornych na przymrozki. Czy jest on wręcz niezbędny? Nie. Wiecie dlaczego? Ponieważ z mojego doświadczenia, jeśli mamy świeże nasiona dobrej jakości, one wykiełkują bez takiego zabiegu. No ale właśnie co, jeśli mamy już nasiona parę lat, albo po prostu kupiliśmy paczkę nasion, która ma krótszą datę ważności, wtedy możemy przeprowadzić właśnie taki proces. Mam tutaj tackę wysianą z buplerum, czyli przewiercieniem i właśnie ten trik w zeszłym roku uratował moją rozsadę ostróżeczki, buplerum i dzwonków Irlandii. Jest tutaj ziemia do wysiewów zwilżona, ponieważ pamiętajcie, to jest zimna i mokra stratyfikacja. A dlaczego nie zwykłe przechłodzenie w lodówce? Ponieważ zauważyłam, że ten trik działa o wiele lepiej. Na mokrym podłożu wysiałam nasiona. Dodatkowo możemy przykryć folią spożywczą, aby wspomóc to działanie, wiecie, utrzymanie wysokiej wilgotności. I w takim stanie stawiam na zewnątrz. Może być w ogrodzie, może być na patio i trzymam tam przez przynajmniej 3 tygodnie. W przypadku bylin zalecam nawet 4. Czy musi to być taka multidoniczka? Nie. Możecie to zrobić w zwykłym pojemniku albo w mniejszej doniczce. Ja zrobiłam to tak, dlatego że później ułatwi mi to, wiecie co, dalszą uprawę, bo nie muszę pikować. <laughs> Wysiałam po prostu w każdej komóreczce po 2-3 nasiona, aby mieć pewność, że mam jedną roślinę na komóreczkę i kiedy przyjdzie okres pielęgnacji rozsady, jeden krok będzie mniej. Po okresie chłodu wstawiamy taką tackę do ciepła i moi drodzy, wtedy dzieją się cuda. Dosłownie już po paru dniach, czy ostróżeczki, czy dzwonki Irlandii, czy buplerum, czyli inaczej przewiercień, zaczęły kiełkować jak szalone.
Jest to świetny trik, żeby przeprowadzić teraz, bo jeszcze jest wcześnie w sezonie, ponieważ wszystkie kwiaty jednoroczne odporne na przymrozki przeważnie dopiero zaczynamy wysiewać w lutym. A więc teraz możemy się przygotować i mieć pewność, że będziemy mieli dobre kiełkowanie. A jeśli nie chce Wam się bawić w takie noszenie tacek, to przecież naturalnym sposobem na zimną i mokrą stratyfikację oraz świetną metodą wysiewu bylin jest wysiew zimowy w woreczkach, butelkach, pojemnikach czy doniczkach, czyli winter sowing. Ostatnio na kanale ukazały się dwa świetne odcinki w tym temacie i bardzo gorąco zachęcam Was do ich obejrzenia, a linki do nich wrzucę w opisie tego odcinka. Kochani, dziękuję za to, że dołączyliście tutaj do mnie, aby obejrzeć ten odcinek. Nawet nie wiecie, jak się cieszę, że zaczęliśmy rozsady w domu, ponieważ winter sowing już wysiany, ale dosłownie już od jakiegoś czasu świerzbiły mnie rączki, co tu wysiać i mamy Eustoma, Rudbekia i pelargonie wysiane. Mam nadzieję, że spodobał Wam się odcinek i zdecydowanie wyczekujcie nowych treści w temacie wysiewu bylin, kwiatów jednorocznych odpornych na przymrozki oraz ciepłolubnych, ale te przyjdą później w sezonie. Pa!